Asi by som robila to isté. Neviem, či by sa nejak radikálne zmenil môj život, lebo proste to, čo robím, má nejaký plán, má nejaký smer a asi by sa nič neudialo. Proste robila by som to, čo robím teraz a to isté by som robila.
No, byl bych šťastný a spokojený, velmi spokojený.
Byl bych šťastný a každý měsíc bych ju vybíral.
Pro mě to není až tak stěžejní záležitost, protože já jsem především aktivní budovatel našeho družstva finančního a snažím se být týmovým hráčem pana předsedy a ta refundace u mě, i když není zanedbatelná, protože je $200, tak vím, že mnohým by hodně, hodně už změnila život, ale samozřejmě, že vím vždycky, co udělat, když budu mít $200 navíc, takže by mi to taky udělalo radost, to nechci říct, že vůbec ne, ale není to asi pro mě dneska až natolik stěžejní, jak pro spoustu lidí, kteří mají ten důchod. Když bych si vzala ten svůj státní důchod, který nedosahuje ani průměrného důchodu, tak mít plus 5 000 českých korun, to už je znát.
No tak v tom případě bych asi skončil se zaměstnáním a začal více cestovat a začal se víc věnovat ještě své rodině.
Naprosto nic. Dál bych dělala to, co dělám, ale byla bych spokojenější.
Robím? Ja by som šiel asi do Brazílie.
To samo, co robię. <laughs> Nic się nie zmieni.
Super.
Nic. To samo by działałem zawsze.
No właśnie.
<laughs> Bo to, dlaczego by to miałem zmienić? Ja właśnie żyję swoje marzenia.
Co bym zrobił, gdybym nie musiał już się martwić o pieniądze, tak? Można to do tego sprowadzić. Myślę, że niewiele bym się zmieniał. Robiłbym to, co robię, bo lubię to, co robię. Cieszyłbym się, że miałbym może więcej czasu dla rodziny, bo pewnie do tego by się też w pewnym momencie to sprowadziło, ale niewiele bym zmienił w swoim życiu.
Praktycznie nie zmieniłoby się wiele w moim życiu, bo już się staram żyć tak, jakbym miał tą refundację. Jakieś tam drobne problemy by odpadły, ale myślę, że mógłbym się realizować bardziej w tym, na co jak gdyby co odkładałem na to później, prawda? A więc chętniej bym pojechał w rejs gdzieś, chętniej bym zabrał gdzieś rodzinę, chętniej bym nakłonił na przykład syna, żeby jednak zmienił tą pracę i nie harował tak od świtu do nocy, żeby więcej czasu mógł poświęcić dla rodziny, a ja ci tam jakoś to pomogę.
No, chciałbym, żeby wokół mnie ludzie byli szczęśliwsi.
Robię ciągle to samo. Robię ciągle to samo w ten sam sposób, natomiast z większą siłą. Jestem w stanie propagować innym te zasady i te cechy, ponieważ właśnie będę miał dowód na to, że wolność finansową w NFD można osiągnąć.
Uzyskuję wolność. I ta wolność to jest możliwość poświęcenia się w pełni rzeczom, na które czasami ze względu na ciśnienia, które wytwarza dzień codzienny, nie można się poświęcić w takim zakresie, w jakim by się chciało. Po uzyskaniu takiego maila mogę się poświęcić tym zadaniom. Bez wątpienia jednym z nich jest szersze, pełniejsze zajęcie się pracą z NFD, rozwijaniem NFD.
To, co robię, no. Nic by się nie zmieniło.
Dało poczucie pewnej większej stabilności finansowej i chyba w związku z tym też pewności większej. Myślę, że moja żona by się z tego bardzo ucieszyła, bo jest kilka rzeczy, z którymi zakupów, których czeka, więc to by było bardzo przyjemne. Myślę też, że wtedy chętnie by się dzielił też tą ideą z innymi ludźmi, mając namacalny dowód tego, co może ich czekać.